Sylwester Kalisiak, Przemysław Rosiński. Arbitrzy dzisiejszego spotkania prowadzą, wprowadzają na płytę boiska zespoły G K S-u Bełchatów, druga drużyna. Dwunastką Kamil Bruchajze, stroje zielono-czarne, Kamil Bruchajze z osiemdziesiątką Mateusz Orski, z czterdzieści siedem Grzegorz Kowalski, dziewięćdziesiąt sześć Jakub Bednarek, dziewięćdziesiąt cztery Marcin Szustakiewicz, trzydzieści to Michał Lewandowski, siedemdziesiąt cztery Kacper Szafrański, siedemdziesiąt siedem Wojciech Wiśniewski, trzydzieści siedem Dawid Niedźwiedziec, dwadzieścia trzy Bartłomiej Kondracki, ósemka Krystian Pałczyński, w rezerwie Kuźma Banasiak, Zdybowicz, Góralczyk, Wrzosek, trener Krystian Kierak, drugi trener Marcin Sochacki, kierownik drużyny Mariusz Morawski, masażysta Grzegorz Rogaczewski, asystent Mikołaj Bocik. Witamy drużynę rezerw G K S-u Bełchatów i drużyna gospodarzy K S Sand-Bus Kutno. W bramce Michał Sokołowicz, Maciej Kowalczyk z dwójką, numer dwadzieścia dwa Bartosz Placek, z piątką Bartosz Kaczor, z osiemnastką Andrzej Grzegorek, z czwórką Jan Nizioł, siódemką kapitan Mariusz Jakubowski, szóstką Rafał Serwaciński, dziewiątką Sylwester Płacheta, z dziesiątką Kamil Zagajewski i z numerem szesnastym Gracjan Sobczak. W rezerwie Paweł Sobczak, Łukasz Góralczyk, Oskar Szumer, Adrian Bartczak, Piotr Michalski, Piotr Kierus, Mateusz Maryniak, Piotr Wyganowski, Andrzej Królak, kierownik, że mecz dostarczy Państwu tradycyjnie dużo wrażeń no tu na tym obiekcie. I brawa dla Michała Sokołowicza. Piękna obrona Michał Sokołowicz i pierwszy korner dla drużyny Bełchatowa.
Koncentracja, skoncentrowani!
Rzut rożny drugi dla Kutna, Kamil Zagajewski. Mariusz Jakubowski i kolejny trzeci rzut rożny dla Kutna.
Przepiękny strzał, przepiękny strzał i gol dla zespołu Bełchatowa. Piotr Góralczyk. trzydziesta minuta spotkania. No, strzał życia, tak można powiedzieć. Numer czterdzieści jeden Piotr Góralczyk. Bartłomiej Kondracki. Nieskutecznie Krystian Walczyński. Goście, drużyna trenera Krystiana Kieracha.
Była jakaś zmiana? Nie, na razie. No,
Gracjan Sobczak, Łacheta, bramkarz i sędzia. Nawet nie gwizdnął. Serwaciński był. Na murawie Rafał Serwaciński. Dziękujemy Rafałowi Serwacińskiemu. Jego miejsce z numerem ósmym zajmie Łukasz Góralczyk.
No, ręka.
Koncentruj się, zabieramy się, skoncentruj się!
Szanowni Państwo,
Brawo Piotrek, brawo, brawo! Niżej, niżej, Kapi! Daj mu!
Kamil Zagajewski. Znakomita obrona Michał Sokołowicz.
Wybierz! Przemek! Światło bramki, Przemek!
Michał Sokołowicz. Michał Sokołowicz. Sokołowicz.
Mateusz! Dawaj, Peter! Środek, kurwa!
Faulowany był.
Ruszaj do przodu piłę!
Pierwszej bramki.
Kto zdobył? No proszę Państwa, znakomita akcja. Piotr Kierus! Piotr Kierus, dziewięćdziesiąta szósta minuta. Piotr Kierus! Jeden, jeden. Znakomita akcja głowa. Piotr Kierus! Głową, nie?